Sélection, tension, crainte, suspense. Warsaw Fashion Street est l'événement en Pologne qui permet aux jeunes talents de montrer leur potentiel devant un public international.
Każdy z młodych projektantów marzy o tym, żeby mieć swój pokaz w Paryżu, stolicy świata mody. Ja myślę, że te marzenia mogą się spełnić i na pewno się spełnią, ale spełnią się tylko dla tych, którzy są bardzo zdeterminowani, którzy chcą, którzy mają wyobraźnię, którzy potrafią walczyć i którzy potrafią też w jakiś sposób poradzić sobie z porażką. Także nie można się poddawać. Ja uważam, że się wszystko może udać.
Les coulisses de la compétition célébrant le meilleur jeune designer seront dévoilées, depuis le début du casting jusqu'à la grande victoire.